Witajcie dowódcy, tu Ala. Nadchodzi lato, najlepszy czas na relaks i gorące bitwy w World of Tanks. Aby w pełni cieszyć się tą porą roku, przygotowaliśmy dla Was wiele ciekawych rzeczy na nadchodzący czerwiec. Rozgrzejcie silniki i jedziemy. Zobaczmy, co nas czeka w pierwszym miesiącu lata. Zacznijmy od jednego z najbardziej wciągających i lubianych wydarzeń w grze. Ostatni, czwarty etap Stalowego Łowcy rozpocznie się w World of Tanks 7 czerwca. Przygotujcie się na walkę do samego końca, wykonujcie zadanie specjalne tego trybu i zdobywajcie punkty przepustki bitewnej. Nie przegapcie tego! Przypominamy, że czwarty sezon przepustki bitewnej kończy się 23 czerwca. Pośpieszcie się, aby przed tą datą zdobyć specjalne żetony, unikalne wyposażenie, style 3D i wiele innych cennych przedmiotów w grze. Pierwszy letni wierzchołek drzewa po raz kolejny zachwyci nas trzema nowymi bohaterami. Cały miesiąc poświęcony będzie AMX 50B, STRV 103B i E 50 M. Skorzystajcie z atrakcyjnych rabatów i wykonujcie zadania specjalne dla czołgów tych gałęzi, począwszy od szóstego poziomu. Z ich pomocą możecie zdobyć dodatkowe doświadczenie załogi i doświadczenie bojowe, a także rezerwy osobiste i inne przedmioty w grze. Wszystkie te premie pomogą Wam szybciej awansować w badaniach i zdobyć upragniony pojazd do swojej kolekcji. Powodzenia! Pierwszy weekend czerwca będzie poświęcony Waszym załogom. Czeka na Was sporo dużych promocji i ciekawych zadań, których wypełnienie zapewni Wam dodatkowe doświadczenie załogi i bojowe, materiały eksploatacyjne, rezerwy osobiste, dzień konta premium oraz wyposażenie. Zaglądajcie na naszą stronę po więcej szczegółów. Od 11 do 14 czerwca dla wszystkich czołgów, począwszy od drugiego poziomu, będą dostępne przyjemne misje. Pomogą one przyspieszyć Wasze postępy, ponieważ przyniosą dużo dodatkowego doświadczenia bojowego. Szczegóły dotyczące misji będą dostępne na naszym portalu. Od 18 do 21 czerwca ogarnie Was gorączka doświadczenia, co oznacza, że nadszedł czas, aby wskoczyć do swoich ulubionych czołgów premium i aktywnie uczestniczyć w misjach, aby zdobyć całą masę dodatkowych punktów doświadczenia. To zawsze przyda się w bitwach. Dodatkowa misja umożliwi Wam zdobycie dnia konta premium World of Tanks. Dołączajcie! Oprócz gorączki doświadczenia, trzeci czerwcowy weekend przyniesie interesujące misje na Dzień Ojca dla wszystkich czołgów od poziomu 4 wzwyż. Wykonujcie je i zdobywajcie materiały eksploatacyjne, emblematy, naklejki i napisy do swoich pojazdów. Od 25 do 28 czerwca czeka nas wiele misji bojowych dla czołgów lekkich, średnich i ciężkich, a także dla niszczycieli czołgów. Misji dla dział samobieżnych nie przewidziano. Zadania te pomogą Wam zdobyć dodatkowe doświadczenie, materiały eksploatacyjne i rezerwy osobiste.
Nie zapomnijcie, że pod koniec miesiąca czeka na Was coś wyjątkowego. Specjalny sezon testowy bitew rankingowych rozpocznie się 28 czerwca. Zdobywajcie specjalne nagrody i obowiązkowo podzielcie się swoją opinią. Będzie ona mieć wpływ na format kolejnych sezonów. To wszystko na dzisiaj. Życzę Wam, aby Wasz pierwszy miesiąc lata obfitował we wspaniałe zwycięstwa oraz przebiegał radośnie i beztrosko. Zasubskrybujcie nasz kanał, polubcie go i nie zapomnijcie kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych filmów. Do zobaczenia!